A dzień dobry, dzień dobry, poniedziałek. Damian Bugański z tej strony, a to Rozrusznik Poranny. Witam serdecznie. Za chwileczkę, bo już za sześć sekund zaczynamy pierwsze nasze ćwiczenie i zaczniemy sobie w pozycji pośredniej, bo będziemy w klęku i będziemy zaczynać z klęku podpartego i będziemy sobie przechodzić do pozycji hmm, ukłonu japońskiego. Tak to trzeba nazwać. I tak sobie będziemy działać i góra, dół, góra, dół. Oczywiście bez pośpiechu. Pamiętaj o tym, żeby dać dość szeroko kolana, żeby klatkę piersiową kierować do podłoża, pchać mocno klatkę piersiową, czoło możesz położyć na ziemi, kolana szeroko, bo wtedy jakby i brzuch, i klatka piersiowa będą miały miejsce do tego, żeby poprawiać zakres ruchu i żeby pracować właśnie dość blisko podłoża. Tyle. Tyle jeśli chodzi o instruktaż. Po prostu się nie śpiesz, wykonuj sobie to ćwiczenie. I, i, I tak będziemy działać. Będziemy mieli oczywiście standardowo pięć ćwiczeń po minucie, piętnaście sekund przerwy między ćwiczeniami, a ja będę tutaj opowiadał o różnych niuansach technicznych, jeśli chodzi o sposób wykonania tych, tychże, tychże ćwiczeń. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i pięknie, no i gra. I teraz co? Za chwilę będziemy mieli kolejne ćwiczenie. I to będzie fajne ćwiczenie, bo będzie i poprawiało mobilność kręgosłupa, i wzmacniało poślady, więc każdy chce mieć mobilny kręgosłup i silne pośladki. No nie wiem, nie znam osoby, która by powiedziała, że chce mieć słabe, niejędrne poślady i sztywny kręgosłup, nie? Więc co? Biodra w górę, wypchnij wysoko i robimy sobie takie rotacje, czyli staraj się sięgnąć ręką do ucha i wykonać rotację, tak jakbyś tam chciał, nie wiem, pilota podnieść gdzieś zza głowy. Tylko tak, biodro trzymaj cały czas w górze, wypchnięte, napnij pośladki, podwij miednicę pod siebie. To ćwiczenie na pewno znają osoby, które trenują sporty walki takie jak brazylijskie jiu-jitsu, bo będzie to takie dość powszechne. Tam taki ruch, który tam występuje, zresztą to będzie świetna rozgrzewka, a my sobie to wykonujemy, zapożyczamy sobie to ćwiczenie na przykład z tamtej dyscypliny czy jakichś innych dyscyplin parterowych i po prostu używamy sobie go do tego, aby dbać o ciało w sposób wszechstronny. Także jeszcze dziesięć sekund wykonujemy taki ruch i będzie zaraz przerwa. Mam nadzieję, że czujesz pośladki, pewnie czujesz też troszeczkę obręcz barkową, być może troszkę kręgosłup.
I tył uda, to na pewno. Dobra, zrobione, super. I za chwilę trzecie ćwiczenie i znowu będziemy w pośladkach. <laughs> Pośladkach. Znowu będziemy się zajmować pośladkami i tymczasem będzie to praca jednostronna, czyli będzie dużo większy akcent na pojedynczy pośladek po trzydzieści sekund, więc oprzyj jedną stopę o ziemię, najlepiej na pięcie i wypchnij, przytrzymaj, opuść. Wypchnij, przytrzymaj i opuść. I tak sobie działamy przez trzydzieści sekund. Pomyśl o tym, że chcesz ten pośladek napiąć, pomyśl o tym, że chcesz mocno nim popracować. Jeśli nie czujesz jego pracy, możesz położyć sobie dłoń i zwróć uwagę na to, że w momencie, gdy biodro jest w górze, wtedy ten pośladek ma być ściśnięty, ma być twardy, napięty. Bardzo, bardzo mocno. I teraz zmień stronę, bo trzydzieści sekund minęło, szybciutko druga noga. Robimy dokładnie tą samą robotę. Jeśli chcesz, jeśli masz czas, możesz ten rozrusznik poranny dzisiejszy powtórzyć nawet dwukrotnie. Wtedy jeszcze bardziej te pośladki popracują, efekt będzie fajniejszy, lepszy. Zajmie ci to wtedy tylko dziesięć minut i, i tak będzie wspaniale. dziesięć sekund jeszcze zostało. Pracuj sobie cały czas, koncentruj się mocno na tym pośladku. Fajnie jest mieć silne pośladki, to jest i świetne pod kątem estetyki, ale przede wszystkim sprawności ciała i prawidłowej postawy, więc dbaj o te pośladki. A jeśli już jesteśmy przy prawidłowej postawie, jeśli jesteśmy przy mięśniach posturalnych, to za chwilę mamy kolejne ćwiczenie i będzie to zdechły robal na brzuch. I w zasadzie na całe centrum. To ćwiczenie znasz, na pewno je znasz, bo już je tłumaczyłem milion razy na rozruszniku porannym, więc po prostu przyjmij pozycję i zacznij pracować. A dla osób, które go nie znają, to zwróć uwagę na to, że brzuch jest napięty bardzo mocno, odcinek lędźwiowy niemal przylepiony do podłoża. Możesz go przylepić, ale nie musisz. Najważniejsze, żeby miednica była nieruchomo, czyli nie może być takiej sytuacji, że się wyginasz w lędźwiach. Absolutnie czegoś takiego nie może być. Lędźwia mają być przylepione do podłoża. I nie może być tak, że jak nogę opuszczasz, to się nagle tam coś odwija w odcinku lędźwiowym. Więc kontroluj, kontroluj. Jeszcze trzydzieści sekund takiej pracy, proszę ja ciebie. I ten tydzień stanie się lepszy, a na pewno ten dzień stanie się lepszy, bo twoje ciało się obudzi, ty będziesz mieć energię dzisiaj, będziesz mieć dobry nastrój, bo po prostu twoje ciało dobrze funkcjonuje w momencie, gdy właśnie zrobisz poranny rozrusznik, gdy się nie przestymulujesz na przykład telefonem rano, gdy zajrzysz do słońca troszeczkę, czy na słońce, wyjrzysz na słońce choćby na parę minut rano, aby, aby rytm dobowy się regulował. Świetnie, zrobione i za chwilę mamy ostatnie ćwiczenie, które będzie dokładnie odwrotnością naszego zdechłego robala, bo będziemy w klęku podpartym i będziemy prostować rękę i nogę po przekątnej i tym razem akcent będzie nadal na centrum, ale zdecydowanie bardziej będą pracować mięśnie grzbietu i odcinka lędźwiowego. Więc przyjmij pozycję i pracujemy. Lewa, prawa i na, po przekątnej. Jeśli lewa noga, to prawa ręka, jeśli Lewa ręka to prawa noga. Uf, dobrze powiedziałem. Pracuj, utrzymuj napięty brzuch i staraj się, gdy noga idzie do góry, nie wyginać się w lędźwiach. To noga ma iść wysoko, owszem, pośladek ma się napinać, owszem, ręka ma iść wysoko, tak, ale nie wyginamy się w odcinku lędźwiowym. Tam ma być wszystko neutralnie, czyli tak jak to ustawiliśmy na początku. No i co? Pracuj, pracuj, oddychaj, głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Co to jest? <laughs> To jest rozrusznik poranny, czyli jedna z cegiełek do Twojej sprawności. Rób to codziennie. Wpadaj tutaj, rób regularnie. Losowe odcinki, nie musisz iść z sezonem, chociaż zachęcam. Losowe odcinki. Komentuj, zostawiaj kciuki, wtedy efekty będą <laughs> oczywiście jeszcze lepsze. E, żartuję, no ale to mi po prostu pomaga, więc jeśli chcesz pomóc, to zostaw kciuka i udostępnij. A teraz mamy zrobione, więc ostatnie ćwiczenie właśnie się zakończyło. My widzimy się jutro, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.